Szymon odpala motor. Szymek, tutaj kluczyk.
Robić.
Nie, poczekaj. Poczekaj. O, tu kluczyk, przekręcamy. Ciach, światełka się zapaliły. Widzisz światełka? Oprzyj się teraz tu o tatę. Guziczek teraz. Brawo! A teraz puść guziczek i gaz. O! Dobra, dobra. No a teraz damy babci.
A potem nakręcił.
Nagrywa się. Odsuń się trochę do tyłu. Trzymaj się, Szymciu, teraz tutaj. Złap się za tatę. Hops. Będziemy powolutku jechać, tak?
Jedziemy! Motorem. Chyba ja idę.
Nie, no zgaś, przekręć stacyjkę. W drugą stronę. O, brawo! Szymon motocyklista. Teraz idź tam, wskakuj na swój motor. O.
A, a ty mogę z tobą jechać tam? Mogę z tobą?
A może ty mnie teraz na swoim przewieziesz, co?
Nie, ty jest duży.
Tak, jestem duży, tak?
Ja to jest mój malutki.
No to jedź na swoim malutkim. O, bateria, benzyna się skończyła.
Mogę z tobą być.
Jeszcze chcesz ze mną? A jak się spodobało, tak krzyczał, że spać mu. Dobra, weź wyłącz.